Cześć, witajcie. Moi drodzy, na dzisiaj przygotowałam dla Was film, w którym pokażę Wam wzór, do którego nie mam szkicu. Od razu na samym początku mówię, że nie mam szkicu do tego wzoru. Wzór, który, którego liczba oczek podzielna jest prze, przez cztery. To znaczy musicie na jeden raport nabrać cztery oczka, plus jedno oczko jest dla symetrii na końcu, plus dwa oczka brzegowe. Ym, bardzo łatwy wzór, wygląda trudny, ale jest naprawdę bardzo łatwy. Jest bardzo taki puszysty. Ja robiłam go, zaraz Wam powiem na temat wełny, włóczki. Ja go robiłam z grubszej włóczki, czwórkami. I tak wygląda jego lewa strona. Popatrzcie, już jest widoczne, że on taki jest puszysty. Nie jest zbity, tylko jest taki y, luźniutki. Nie wiem, jak będzie wyglądał rob-, robiony cień, cieńszą włóczką. Jeżeli byście go robili o wiele cieńszą włóczką, nie mogę Wam powiedzieć, bo nie próbowałam. Jeżeli wy chcecie wykorzystać ten wzór na ściągacz, bo wyobrażam sobie, że bardzo fajnie wyglądał też jako ściągacz i teraz na przykład po tym ściągaczu dalej robić gładko albo no nie wiem, jak, jak będziecie chcieli. Jeżeli chcecie go wykorzystać na, na ściągacz, to moja taka krótka propozycja jest na to, taka, żeby dwa po narzuceniu oczek, dwa pierwsze rzędy przerobić oczkami prawymi. To znaczy pierwszy rząd po narzuceniu prawe oczka i na lewej stronie również lewe oczka. To dlatego, że popatrzcie, on jednak się troszeczkę, nie wiem, może, może na cieńszej włóczce nie będzie tego robił, chociaż wątpię. On się wtedy zawija, popatrzcie, jeżeli nie macie tutaj początku zrobionego. Także jeżeli chcecie go użyć jako ściągacz, to to jest taka moja mała propozycja. Dwa czy nawet cztery rzędy, cztery rzędy tym zwykłym, prostym wzorem. O Jezus, czasami mi brakuje słów. Prostym wzorem, prawymi oczkami z każdej strony. Powiedziałam już Wam, że liczba oczek jest podzielna przez cztery. Wzór składa się z dwóch rzędów. Z dwóch rzędów, dla mnie bardzo łatwych rzędów. Będę starała się Wam pokazać to jak najwolniej. Popatrzcie, już chyba zauważyliście, że mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem raportów na szerokość. Na wysokość nie wiem ile, nie liczyłam i nie będę Wam zawracać głowy liczeniem. Robiłam to z Baby, z Big Merino Mix Dropsa.
Na druty o grubości pięć milimetrów. Ja robiłam to czwórkami i pomimo tego, że robiłam mniejszymi y, drutami, to on pomimo tego jest taki bardzo y, puszysty. Y, numer koloru jest taki, taki lawenda, powiedziałabym. Numer koloru jest zero dziewięć i w pięćdziesięciu gramach mamy siedemdziesiąt pięć metrów. Przy tych ośmiu raportach mamy około, około czternaście, czternaście i pół centymetra. Teraz jeszcze chciałabym powiedzieć osiem raportów. Ja chcę z Wami przerabiać każdy raport. To znaczy będę z Wami robiła osiem raportów z prawej strony, osiem raportów z lewej strony. Jeżeli już po dwóch, trzech raportach będziecie wiedzieli, że potraficie, nie potrzebujecie mnie, ja jak nie zapomnę, to pod spodem yy, zapiszę, w którym rzędzie rozpoczął się pier-, w której minucie rozpoczął się pierwszy rząd i w której minucie rozpoczął się drugi rząd. To możecie tylko tam na to niebieskie, gdzie jest, są minuty za-, y, napisane, kliknąć i już przeskoczy Wam na drugi rząd. Nie musicie ze mną do końca siedzieć i mnie słuchać. Możecie, jeżeli po-, powiecie, że po dwóch, trzech rzędach, y, raportach wiecie, jak robić, to po prostu mnie wyłączcie i idźcie na drugi rząd. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Oczko brzegowe, które zdejmuję, nie przerabiam. I pierwszy raport. Pierwsze oczko zdejmujemy, przenosimy bez przerabiania na prawy drut. Następne trzy oczka przerabiamy w ten sposób. Wbijamy się pod tylnią ściankę, robimy dwa narzuty i przeciągamy tą włóczkę z tymi dwoma narzutami przez to oczko. Gotowe. Drugie oczko, wbijamy się pod tylnią ściankę, robimy dwa narzuty, przeciągamy, wyciągamy lewy drut spod tego oczka, gotowe. I trzecie robimy to samo. Dwa narzuty, wyciągamy, ja to trochę popycham tutaj, bo próbują mi te dwa narzuty zeskoczyć z tego drutu i wyciągamy. Gotowe. Raport zakończony. Drugi raport rozpoczynamy tym oczkiem, które zdejmujemy, nie przerabiamy. To są te tutaj oczka wyciągnięte, które tu widzicie są wyciągnięte. Następnie mamy jedno oczko z dwoma narzutami, wyciągamy lewy drut. Drugie oczko z dwoma narzutami, wyciągamy lewy drut i trzecie oczko wyciągamy. Kolejny raport, jedno oczko zdejmujemy. Pierwszy robimy z narzutami dwoma, drugie z dwoma narzutami i trzecie. Widzicie, to idzie szybciutko. Zdejmujemy, robimy dwa narzuty, robimy dwa narzuty, I robimy dwa narzuty. Raport zakończony. Bardzo szybko to się robi. Naprawdę nie ma z tym problemu. Kolejny raport, zdejmujemy pierwsze oczko. Drugie oczko robimy dwa narzuty. Trzecie oczko robimy dwa narzuty. I w czwartym oczku robimy również dwa narzuty. Raport zakończony. Kolejny raport, zdejmujemy oczko. Dwa narzuty, dwa narzuty i dwa narzuty. Widzicie? Zobaczycie, jeżeli Wam się ten wzór podoba i będziecie go wykorzystywać do jakiegoś Waszego projektu, to zobaczycie, że po jakimś czasie będziecie to bardzo szybko robili, bo to naprawdę jest bardzo proste. Dwa narzuty i jeszcze raz. Raport zakończony. I ostatni raport, ósmy. Oczko przenosimy bez przerabiania. To są te tutaj, które rozdzielają nam te yy, narzutowe <laughs> oczka. Kolejne oczko, wbijamy się pod tylnią ściankę, robimy dwa narzuty, wyciągamy włóczkę, wyciągamy lewy drut spod tego oczka, gotowe. I znowu dwa narzuty, gotowe i dwa narzuty. I ostatnie oczko dla symetrii zdejmujemy, nie przerabiamy i brzegowe przerabiamy na lewo. <clears throat> Odwracamy robótkę, to był pierwszy rząd i ostatni rząd drugi. Tutaj będę starała się robić troszeczkę wolniej i powolutku będę Wam mówiła. Popatrzcie, pierwsze oczko tutaj w drugim rzędzie to jest to oczko, które zdjęliśmy dla symetrii w pierwszym rzędzie. Przerabiamy je na lewo. Teraz tu są te trzy oczka z narzutami. I tak, pierwsze oczko pod, podbieramy igłą to pierwsze oczko drutem prawym i spuszczamy ten narzut. Drugie spuszczamy narzut z tego lewego drutu i spuszczamy narzut z lewego drutu. Popatrzcie, zostały Wam tutaj takie trzy oczka wyciągnięte. I teraz wsuwacie lewy drut pod te pierwsze wyciągnięte oczka, przenosicie je na lewy drut i ten prawy drut wysuwacie spod tych trzech oczek i to pierwsze oczko, które tu wisi w powietrzu, popatrzcie, przenosicie na lewy drut. Proste, prawda? I robicie z tych trzech oczek lewe oczka, to znaczy osobno każde.
przerabiacie na lewo. Gotowe. Raport zakończony. I znowu mamy oczko, które zdjęliśmy w pierwszym rzędzie i to przerabiamy na lewo. I są trzy oczka, które są z narzutami. Zdejmujemy, zdejmujemy i jeszcze jedno. Widzicie? Są trzy wyciągnięte oczka. Lewy drut wkuwacie pod te trzy, pod te, przepraszam, dwa pierwsze oczka. Wyciągacie prawy drut spod tych trzech wyciągniętych oczek. Popatrzcie, mój prawy drut jest tutaj. Tym prawym drutem podbieracie to oczko, które tu, zobaczcie, leży w powietrzu, wisi w powietrzu. I przenosicie je na, na przód tych oczek. I trzy oczka przerabiacie na lewo. Pierwsze, poczekajcie, pierwsze, drugie i trzecie. Gotowe. I znowu kolejny raport. Jedno lewe oczko zdejmujemy, kolejne znowu zdejmujemy i to trzecie zdejmujemy. To znaczy spuszczamy, rozpru, rozpuszczamy, spuszczamy <laughs> czy rozpruwamy ten, te narzuty. Wbijamy lewy drut pod te dwa pierwsze spuszczone oczka, rozprute oczka, wyciągamy prawy drut, wbijamy go pod to pierwsze, które tutaj wisi w powietrzu, przenosimy je na lewy drut i przerabiamy na lewo te trzy oczka. Raz, dwa i trzy. I znowu lewe, trzy rozpruwamy. Wbijamy lewy drut pod te dwa pierwsze rozprute, prawy, prawym podbieramy to pierwsze, przenosimy je na przód i teraz przerabiamy te oczka na lewo. Zobaczcie, ja Wam pokażę teraz trochę szybciej, żebyście widzieli, że to naprawdę idzie szybciutko. Idziecie w ten sposób i przerabiacie je na, <clears throat> na lewo.
I znowu lewe oczko, to jest to, które spuściliśmy. Trzy narzuty, przenosimy ten oczka na prawy drut i przerabiamy je na lewo. Widzicie, idzie szybciutko. Jak to skończycie teraz, ten drugi rząd, to później znowu zaczynacie pierwszy rząd. I to wszystko. Nic więcej tu nie ma. To znaczy ten wzór składa się z, z dwóch rzędów, z dwóch bardzo łatwych rzędów, jak widzicie, do którego nie mam szkicu. Zdejmujemy, zdejmujemy, zdejmujemy. Dwa pierwsze, to przenosimy i przerabiamy na lewo. Mam nadzieję, że pokazałam Wam to na tyle powoli. Te ostatnie raporty zrobiłam trochę szybciej, żeby Wam pokazać. I to oczko dla symetrii tutaj na lewo. Zrobiłam trochę szybciej, żeby Wam pokazać, że to naprawdę szybko się dzierga. To nie... Trochę sobie w międzyczasie zawsze poprawcie to, żeby to ładnie leżało i w ten sposób to wygląda. Widzicie, bardzo fajny, sympatyczny wzorek, który możecie wykorzystać na różnego rodzaju wiosenne projekty. Wypróbujcie to cieńszą włóczką, jeżeli wypróbujecie i, i, te, i efekt będzie fajny, to podzielcie się z nami tutaj może komentarzem, jak to wygląda zrobione y, cienką włóczką. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Już teraz zapraszam na kolejne moje wideo. Życz, życząc Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Na razie. Cześć.